Najwyższy czas zabrać się za projekt, który był zapowiadany już dawno temu. Jest to oczywiście budowa fragmentu doków w Kure, makiety, która będzie rodzajem podstawki pod model pancernika Yamato. Z tej strony Tomek ze sklepu Agtom. Zapraszam na krótki wstęp, w którym opowiem, co dokładnie zamierzam wykonać w tej serii filmów. Wybierzemy się dzisiaj na szybką wycieczkę. Niestety sytuacja na świecie nie sprzyja podróżowaniu, dlatego wycieczka będzie wirtualna. Lecimy do Japonii, na wyspę Honshu, do prefektury Hiroshima, gdzie stolicą jest właśnie miasto Hiroshima. Dobrze znane Wam miejsce, które było celem pierwszego ataku bronią jądrową i stało się jednym z symboli zakończenia drugiej wojny światowej. Kilkanaście kilometrów na południowy wschód od Hiroshimy znajduje się portowe miasto Kure, gdzie to w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym powstała druga najstarsza stocznia wojskowa w Japonii. W czasie drugiej wojny światowej była tutaj główna baza marynarki wojennej i jak już dobrze wiecie, w bazie tej wybudowano największy pancernik świata, Yamato. Obecnie Kure jest średniej wielkości miastem, którego największą atrakcją turystyczną jest Muzeum Yamato, w którym znajduje się między innymi ogromny model tego pancernika w skali jeden do dziesięciu. Obok budynku ustawiono także wycofany ze służby okręt podwodny z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, Akishio. W okolicy znalazłem też ciekawy akcent, deptak wybudowany na wzór ćwiartki pokładu Yamato. Przejdziemy się kawałek i z tego miejsca dobrze widać stocznię, w której wybudowano Yamato i w której po dziś dzień budowane są okręty japońskich sił samoobrony, a także statki cywilne. W dokach Kure znajdziemy obecnie między innymi niszczyciele rakietowe. Ta duża jednostka to tak zwany śmigłowcowiec Izumo. Tutaj mamy tankowiec, dwa y, ogromne kontenerowce, a w suchych dokach budowane są kolejne dwa. Dobrą chwilę zajęło mi odnalezienie się w tej okolicy i ustalenie, gdzie dokładnie można umiejscowić Yamato. Nie pomagał fakt, że zdjęcia doków z okresu wojny praktycznie nie istnieją, a cała baza została zbombardowana kilkanaście dni przed zrzuceniem bomby atomowej na Hiroshimę. Zniszczono wtedy wiele okrętów i około siedemdziesiąt procent infrastruktury stoczniowej, a więc zdjęcia wykonane po wojnie już nie oddają w pełni wyglądu całej bazy. W czasie wojny baza była ściśle strzeżona do tego stopnia, że w czasie budowy Yamato nakazano mieszkańcom okolicznych domów zabudowanie okien skierowanych na doki, żeby do minimum ograniczyć ryzyko wykrycia tego przedsięwzięcia przez wywiad wroga. W każdym razie największy pancernik powstawał w doku konstrukcyjnym w centralnej części bazy.
Poza nim w czasie drugiej wojny znajdowały się tutaj jeszcze cztery suche doki. Yamato na czas kolejnych wizyt w Kure przyjmowany był w doku numer cztery, czyli tym ustawionym nieco skośnie względem pozostałych. To tutaj dokonywano napraw i przezbrojenia okrętu w celu dostosowania do panujących realiów wojny. Postanowiłem, że nasz model umieszczę właśnie w tym doku, żeby cała scenka była jak najbardziej realna historycznie. Właściwie to bardzo dobrze się złożyło, bo ten właśnie dok wydaje mi się najciekawszy. Mamy tutaj kilka budynków portowych, żurawie, fragment drogi i porośnięte drzewami zbocze, a więc kompozycja powinna być całkiem ciekawa i zróżnicowana. Do tego udało mi się znaleźć dwa zdjęcia przedstawiające właśnie ten dok. Na tym zdjęciu z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego widzicie lekki lotniskowiec Ryuho w trakcie złomowania niestety. Drugie zdjęcie z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, już trochę lepszej jakości. Japońskie okręty wojenne były tutaj przerabiane na jednostki bardziej przydatne w czasach pokoju. Widać też złom piętrzący się w okolicy doku. Jest jakiś zarys budynków portowych, no i mamy idealne ujęcie na żurawia, którego na makiecie też nie może zabraknąć. Tak się składa, że firma Fujimi wydała coś takiego jak sceneria Kure. Problem w tym, że sceneria jest w skali jeden do trzech tysięcy, a więc dla mnie praktycznie nieprzydatna. Jednak małym ułatwieniem jest tutaj dołączony rysunek przedstawiający całą bazę. Pozwoliłem sobie przeskalować ten niewielki wycinek zawierający dok numer cztery. Powiększyłem go do skali jeden do siedmiuset i wydrukowałem na czterech kartkach A cztery. Dużo łatwiej teraz jest wyobrazić sobie i zaplanować całą scenę. Uznałem, że odpowiednim wymiarem podstawy będzie prostokąt około sześćdziesiąt na trzydzieści centymetrów. Taki rozmiar wydaje mi się nie pozwoli zniknąć modelowi na podstawce, no ale też będzie miejsce na wykonanie infrastruktury naziemnej. Powinno być w sam raz. Dok oczywiście będzie otwarty, zalany wodą. Jako podstawę stanowiącą poziom morza zastosuję płytę ze styroduru X P S. Dodaliśmy też właśnie do sklepu takie większe formaty styroduru, a więc jeśli macie ochotę na zbudowanie takiej podstawki pod Yamato czy też inny model, to nie musicie daleko szukać. Wszystkie tereny, które będą wyżej niż poziom wody, nadbuduję z dociętych arkuszy spienionego P V C. Jak widzicie, na makiecie zmieści nam się w takim układzie droga i jako bardzo fajne urozmaicenie w rogu będzie też ten fragment zbocza. Tak więc zarys tej budowy jakiś jest, planem może bym tego nie nazwał, bo będzie to jedna wielka improwizacja.
No ale postanowiłem sobie, że nie będę korzystał z żadnych gotowych elementów. Wszystko zrobimy prawdopodobnie metodami scratch buildingu, czyli w skrócie będziemy tworzyć coś z niczego. Brzmi jak wyzwanie, trzymajcie kciuki. Szczerze to nie mam pojęcia, ile mi zajmie budowa tej makiety. Będę starał się w miarę szybko i sprawnie ją skończyć, ale w międzyczasie pomiędzy odcinkami z tej serii pojawią się pewnie inne. W planie na drugą połowę października na pewno mam odcinek z budową prostego modelu samochodu, coś na wzór odcinków z P jedenaście i Walker Bulldogiem. Mamy jesień, dłuższe wieczory, więcej czasu na sklejanie. Ja też postaram się wrzucać filmy częściej. Dzisiaj było tak bardziej opisowo i organizacyjnie, ale takie przygotowanie też jest niezbędne, żeby model, nad którym jednak trochę czasu spędziłem razem z Wami, dostał godną podstawkę i trafił na właściwe miejsce w historycznej czasoprzestrzeni. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.